Tragedia dotknęła Dorotę Naruszewicz, znaną aktorkę, głównie dzięki swojej roli w popularnym serialu "Klan". Ostatnie dni były dla niej wyjątkowo trudne, gdyż musiała pożegnać najbliższą swemu sercu osobę. Tym bolesnym przeżyciem podzieliła się z fanami w mediach społecznościowych, gdzie otrzymała lawinę kondolencji i wsparcia. Dorota Naruszewicz zdobyła popularność dzięki roli Beaty Boreckiej w serialu "Klan". Jednak w dwa tysiące jedenastym roku zdecydowała się opuścić produkcję, zastąpiona przez Magdalenę Wójcik. Jej odejście tłumaczyła sprawami rodzinnymi, co wówczas stało się dla niej priorytetem. Aktorka niedawno jeszcze z czułością opowiadała o opiece nad swoją chorą matką. W jednym z wywiadów przyznała, że jej mama cierpi na Alzheimera. Od czasu zdiagnozowania choroby w dwa tysiące siedemnastym roku ich więź stała się specyficzna. Dorota Naruszewicz, opisując swoje doświadczenia, podkreślała, że wraz z wiekiem często dzieci przejmują rolę opiekunów swoich rodziców. Choroba matki sprawiła, że jeszcze bardziej czuła się za nią odpowiedzialna. Mówiąc o tym, stwierdziła, patrząc, jak staje się bezradna, czuję się za nią odpowiedzialna. Coraz bardziej chcę być przy niej. W wywiadzie dla Dobrego Tygodnia wyznała także, że choroba jej matki zbliżyła je do siebie. Mam poczucie, że całe jej życie znajduje się w moich rękach. Gdyby była zdrowa, to nasza relacja byłaby piękna, ale zupełnie inna. Choroba sprawiła, że się do siebie bardzo zbliżyłyśmy. Mam do niej dużo cierpliwości i ciepła. Niestety, ukochana mama Doroty Naruszewicz odeszła dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Aktorka podzieliła się tą bolesną informacją, publikując na mediach społecznościowych zdjęcie swojej matki i krótki komentarz: dziś o jedenastej trzydzieści odeszła moja mama. Śliczne jest to zdjęcie. Fanów aktorki ogarnęła fala współczucia, a liczne komentarze wyrażały trudność w radzeniu sobie ze stratą matki. Wspólnota internetowa nie szczędziła również słów wsparcia dla Doroty Naruszewicz w tych trudnych chwilach żałoby.